Kochani, ostatnio internet obiegła informacja, że najprawdopodobniej faworytem Cezarego Kuleszy jest Jerzy Brzęczek, który nie był wcześniej brany zbytnio pod uwagę przez prezesa na stanowisko selekcjonera Polski. W mediach mówiono, że Jerzy Brzęczek raczej nie obejmie kadry ze względu na niezbyt dobre stosunki z zawodnikami z kadry. Aktualnie Cezary Kulesza niedawno wypowiedział się w jednym z wywiadów, że no widzi takie trio na ławie trenerskiej, właśnie Jerzy Brzęczek jako pierwszy trener, a w sztabie szkoleniowym byłby jeszcze Łukasz Piszczek i Jakub Błaszczykowski. No to tutaj sytuacja zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni. Jestem tego ciekawa. No uważam, że Jerzy Brzęczek na pewno jest lepszym kandydatem na selekcjonera niż kilku e, trenerów, którzy byli wymieniani jako potencjalni kandydaci. Był jednym z takich moich wyborów, może nie pierwszych, bo jednak wolałabym, żeby kadrę objął Marek Papszun, ale myślę, że Jerzy Brzęczek na pewno jest jednym z lepszych kandydatów, którzy byli wymieniani do roli trenera reprezentacji Polski. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Prezes powiedział, że jeszcze nie podjął decyzji. Zobaczymy. Myślę, że decyzja powinna być podjęta w najbliższych kilku dniach, tak mi się wydaje. Zobaczymy, jak to będzie w rzeczywistości. Liczę na to, że niedługo taka decyzja będzie podjęta, no bo we wrześniu, na początku września gramy trudny mecz. Trzeba byłoby wybrać trenera, który mógłby z zawodnikami gdzieś tam jeszcze się zintegrować i zbudować plan właśnie na trudny mecz z Holandią i w ogóle na całe te eliminacje i ewentualne baraże. Zobaczymy, będę Was informować na bieżąco i mam nadzieję, że prezes podejmie właściwą decyzję. Co?